Jesteśmy już w module szóstym. Narzędzia A I w pracy urzędnika. Czy A I może pisać pisma urzędowe? Czy może Ci pomóc szybciej analizować dane albo generować raporty? Tak, ale tylko jak korzystasz z niej świadomie i zgodnie z zasadami. ChatGPT, narzędzie znane na całym świecie. Tworzy raporty, streszcza, odpowiada na pytania. PLLuM, polski model językowy opracowany przez Środek Przetwarzania Informacji. Działa po polsku, zna język administracji, nie przesyła danych poza Unię Europejską. Gdzie można ich użyć w J S T? Usprawnienie pisania treści e-mail, komunikatów oraz wezwań. Generowanie podsumowań dokumentów i analiz. Tworzenie projektów uchwał lub regulaminów i ułatwienie pracy z cyfrowymi dokumentami. Oto trzy zasady bezpiecznego użycia A I w urzędzie. Pierwsze. Nigdy nie wpisuj danych osobowych do czatu G P T lub innych narzędzi chmurowych bez zgody urzędu. Drugie. Korzystaj z A I jako pomocnika, ale sprawdzaj, co wygenerował, bo może zmyślać. Stosuj tylko wersję narzędzi zweryfikowanych, na przykład PLLuM z oficjalnej strony, a nie z przypadkowego linku, jaki wysłał Ci kolega w mailu. Teraz przewagi PLLuM. Model trenowany na danych urzędowych oraz naukowych. Obsługa języku polskiego, bez tłumaczeń. Brak transferu danych do U S A, zgodnie z RODO. Możesz zapytać, przygotuj zarys odpowiedzi na petycję dotyczącego remontu drogi. Otrzymasz poprawnojęzykowy szkic, który możesz samemu dostosować. A I to rewolucyjne narzędzie, ale ty odpowiadasz za jego użycie. Nie kopiuj w ciemno, nie wpisuj poufnych danych, nie zamieniaj swojego myślenia. Korzystaj z PLLuM i ChatGPT. One mogą ci pomóc, ale to ty podejmujesz decyzję.